Najważniejszy jest cel. Wszystko spokojnie, systematycznie. Właściwe rozłożenie sił to klucz do sukcesu. Trasa weryfikuje każdą słabość. Żeby wygrać, trzeba odpowiednio magazynować i eksploatować energię. Budowanie formy musi przebiegać naturalnie, zgodnie z ustalonym porządkiem. Trzeba złapać rytm, zgrać oddech. Wiem, co mówię. Udało mi się przebiec ultramaraton sto kilometrów. Zawsze można coś zmienić, stać się lepszym. Tak staram się postępować w sporcie i w pracy. Nazywam się Dariusz Gruszczyński. Jestem zdobywcą korony maratonów polskich. Od dwudziestu siedmiu lat pracuję w P G E, Polskiej Grupie Energetycznej.